W ostatni dzień Starego Roku Ochotniczą Straż Pożarną Woli Chodkowskiej odwiedził burmistrz Piotr Kozłowski wraz ze swoim zastępcą do spraw społecznych Dorotą Stępień.
Odwiedzamy Wolę Chodkowską, jednostkę bardzo prężną, która pragnie, myślę, docelowo włączyć się do Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego, a to wymaga ludzi i sprzętu. Ludzie są, jest to jednostka, która ma jako jedna z niewielu młodzieżową też drużynę pożarniczą, więc jest jakby perspektywa na przyszłość, a my staramy się sukcesywnie z roku na rok doposażać tą jednostkę.
Druhowie zaprezentowali nowy sprzęt, który w ostatnim czasie do nich trafił, a który z pewnością ułatwi im prowadzenie działań ratowniczo-gaśniczych.
W tamtym roku zakupiony był samochód i kład z przyczepką. W tym roku udało się również poczynić troszkę zakupów, między innymi zestaw narzędzi hydraulicznych, ale także szafki, także ubrania ochronne, ponad osiemdziesiąt tysięcy zainwestowane i to w większości środki zewnętrzne. Dodatkowo jednostka ta otrzymała łódź, na której będą strażacy się szkolili i zabezpieczali tutaj różne zdarzenia na wodzie. Jest to łódź, która służyła w O S P Świerże Górne, dlatego chcemy, żeby ta jednostka pływająca została na terenie naszej gminy.
Jednostka stara się o wejście do Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego. Aby to mogło nastąpić, oprócz wyposażenia potrzebna jest też odpowiednia liczba druhów, dlatego prezes liczy na młodych mieszkańców Woli Chodkowskiej.
Będziemy się starać dalej pozyskiwać sprzęt, który będzie potrzebny do tego, żebyśmy mogli być w krajowym systemie. Na chwilę obecną też jest dobra sytuacja, bo mamy dużo młodych strażaków, no, którzy na pewno za jakieś dwa trzy lata już będą mogły, mogli brać udział w akcjach, także bo już będą osiągać wiek dorosły, gdzie będą mogli zrobić kursy ratowników i wtedy no na pewno, bo to jest potrzebne też liczba strażaków, żeby wejść do systemu.
Aktualnie jednostka O S P liczy trzydziestu dwóch druhów, w tym szesnaście osób to drużyna młodzieżowa. W Ochotniczej Straży Pożarnej aktywnie działa też sołtys Artur Kobus, który jest inicjatorem wielu przedsięwzięć. Jak podkreśla, w pojedynkę jednak niewiele by zdziałał.
Moje pomysły bez poparcia mieszkańców same nic by nie dały, bo jeżeli chodzi o fundusz sołecki, z którego nasza jednostka bardzo dużo korzysta, no to musimy mieć zgodę mieszkańców. Póki co u nas mieszkańcy bardzo chętnie głosują nad projektami, które dotyczą naszej straży tutaj miejscowej oraz szkoły w Woli Chodkowskiej. Staramy się w jednym roku większą kwotę przeznaczyć na straż, w następnym roku większą kwotę przeznaczyć na, na szkołę.
No i jakoś nam się to udaje.
Chciałem też podziękować bardzo panu sołtysowi. Pan Kobus wspiera i działania straży, i działania w miejscowości. Także Fundusz Sołecki przeznacza znaczne kwoty tutaj wspólnie z gminą. Dzięki temu osiągamy takie efekty.
W czasie wizyty mowa była też o planach na przyszłość związanych z rozwojem jednostki.
Planujemy kolejne inwestycje. W przyszłym roku garaż, może coś więcej, zależy jakie będą możliwości finansowe z zewnątrz, ale ogólnie muszę powiedzieć, że w ciągu ostatnich dwóch lat zwiększyliśmy inwestycje na strażach około trzydzieści procent, e, więc ponad trzy miliony z roku na rok w straży gminne, straże państwowe. Jest to ważne ogniwo tu w naszej gminie, tutaj w zakresie bezpieczeństwa Ochotniczej Straży Pożarnej. Będziemy inwestowali, myślę, w kolejnych latach również.